Nie, nie wiem.
Kurwa, bardzo ważna i bardzo ważna rzecz, którą będziesz robił na egzaminie. Zaraz ci to sprawdzę.
Nie, nie wiem. Że co, że jaka droga?
Jaka to jest droga? Niebieski znak ze strzałką, kwadratowy. Strzałka biała, kwadratowy znak. Będziesz miał to na egzaminie, kurwa, taką drogę.
No że... Może...
Noże to tam zostaw na boku.
Nie wiem, no nie wiem, no że prosto mam puścić.
<laughs> Nie. Lewy kierunek, dodaj gazu i zmień pas.
Ze strzałką prosto.
Okej, a niebieski okrągły, wyłącz kierunek.
Nie, no nie wiem.
A niebieski okrągły ze strzałką?
Weź mi pokaż na telefonie. Ja jestem wzrokowcem.
Kurwa, stary. Ja pierdolę. Ale teraz dałeś.
No jak, no niebieski informacyjny z kierunkiem.
Kurwa, ty tą teorię robisz, czy kurwa oglądasz?
No zdaję każdą teorię, mogę ci zrobić.
Zdaję, kurwa, zdaje mi się, że nie robisz. Do chuja wafla, żebym ja, kurwa, na 30 godzinie ci pokazywał, co to za znaki.
Mogę odpalić zaraz na telefonie.
Niech cię w chuj.
No wiem wszystko, ale nie wiem, o co ty pytasz.
No wszystko wiem.
O co pytasz mnie?